Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki, a dzisiaj mamy numer czwarty na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, cena to piętnaście złotych. Jest to magazyn oczywiście ze Star Warsów. No i ten magazyn no naprawdę trzyma klasę. Mamy tutaj Imperatora Palpatine. Palpatine, chyba tak się czyta. Nie jestem z tym, w tym specjalistą, ale jestem w tym specjalistą, że wiem, że ta figurka jest mega cenna i że mega mi się podoba. Od razu jak to wziąłem w ręce, to zauważyłem ten błąd. Tutaj jest kaptur taki, no normalny, Cie-, częst-, częściej występujący. No a tutaj właśnie ten, no ten prześwietny odlew. No i co? Już się nie mogę doczekać, więc otwieramy sobie magazyn. Oczywiście, y, magazyn jest dostępny od dzisiaj, więc nie musicie się s-, śpieszyć. Już czuję ten świetny kaptur. Ale dobra, zaraz to otwieramy. Nie, nie muszę tego macać jak każdą figurkę kolekcjonerską, bo wiem, że zaraz otworzę sobie. No i co tu mamy? Oczywiście spis treści. Jakby nie było, to trochę dziwnie. Trochę bardzo dziwnie. Komiks, komiks. Yy, jeszcze raz. Nie komiks, bo tutaj seria kolekcjonerska Jurassic World. Jest, sklepy już są zawalone od wszystkich zestawów startowych, od tych saszetek. O, całkiem fajny plakat ze szturmowcami i innymi wojownikami. Mówię, nie znam się na tych rzeczach. O, tutaj bardzo fajny zestaw. O, jakieś łamigłówki. No i jeszcze kilka innych rzeczy. O, zestawy do wygrania.
Tutaj bardzo fajny opis tej postaci. A w następnym numerze dyn, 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 dyn. No ja tych numerów, nie, ja takich wydań nie lubię, gdzie nie mamy figurki, tylko taki model. A jest dużo elementów, bo aż czterdzieści pięć. Naprawdę, niektóre zestawy po cztery dyszki tyle mają, ale też dwie kozackie figurki. Yy, ale wyjdzie na pewno, yy, którego? trzynastego kwietnia. Więc wtedy możecie się spodziewać takiego numeru. No i jakieś zadanie. Yy, no a teraz yy, buduję sobie tą figureczkę. Okej, Imperator już złożony i mega mi się on podoba. Ta palerynka niby od Batmana, bo taka, wiecie, w takim dotyku mm, przemiłym, takim, że aż chce się do tego przytulić. Miłe. <laughs> Ale fajna, taka prześwitująca. Trochę to już znamy. Ale podoba mi się, że właśnie typu ta od Batmana, ale nie jest taka postrzępiona, więc cieszę się, że weszłem w takiej, w, że w posiadanie takiej weszłem. Ten miecz świetlny nieco słaby, bo tutaj nie jest pochromowany, ale też nie najgorszy. Ten grymas twarzy, no prześwietny. Ta karnacja taka zepsuta. Takiego brudasa wręcz. Do mnie to odpowiada. Nie wiem, czy widzicie, jakie to jest szczegółowe. No ale y, uwierzcie mi, że jest. Jest mocno szczegółowe. Tutaj ma jakieś dużo zarysowań materiału. Takie srebrną u ala pięść? No, mi to y, się z tym kojarzy. No i ten kaptur, on jest prześwietny. Nie ma tutaj tej linii materiału jak zwykle, tylko taki fajny. Będzie można się do, do, będzie można go do niektórych rzeczy wykorzystać, na przykład, nie wiem, do łuczników, bo do takiej paleru, peleryny zarzuconej.
No jest dużo wykorzystań, no może do jakichś łuczników to by fajnie wyglądało. Ym. No i naprawdę mi się to podoba. Pewnie y, fani Gwiezdnych Wojen są możliwe, że do tej minifigurki tak trochę przyzwyczajone. Ona występuje w tych trochę już większych zestawach. Nawet bym nie powiedział, że średnich. Więc jeśli się nie interesujecie tym uniwersum jak ja, no to bardzo warto sobie zakupić ten magazyn. W ogóle Gwiezdne Wojny od, ostatnio mają zwyżkę formy, yy, bo ostatnio był ten yy, inny, nie pamiętam jak on się tam yy, zwał. Też jakiś imperator, yy, z tego co pamiętam. Ten inny żołnierz z Gwiezdnych Wojen. Yy, No i naprawdę polecam wam ten magazyn, jeśli nie kupujecie za dużo zestawów. Mi się, z tej, mi się yy, z tego roku podoba całkiem dużo tych zestawów. Jeden szczególnie. No tam zdecydowanie rządzą figurki. Z tyłu zerkam, czy są nadruki. No niestety nie. No ale to już im wybaczymy. Cieszę się, że mam tą figurkę. Przechodzimy do podsumowania. Podsumowując, jest to numer czwarty na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Cena to piętnaście złotych bez grosza. Mi się ten magazyn bardzo podoba, szczególnie ze względu tej minifigurki z pięknym kapturem. No i naprawdę wam to polecam. Tym, którzy nawet mają już tą figurkę. Yy, bo zdecydowanie no ten kaptur i pelerynka, może trochę ten kostium do jakiegoś, yy, nie wiem, właśnie takiego mrocznego, w kaptur ubranego yy, postaci. Yy, no ale co, ja już się z wami żegnam. Pa!